Nie było mowy o błędzie. Wolka.
O. Ale bestia! Ale bestia!
O, bestia Obudzona teraz, co to było?
Bestia z Polski!
To jest rampę robią.
To jest.
Blisko rampa jest.
Gra jest rozjebana.
Przeczytali nas, kurwa.
Bombę nie wziąłeś.
Nie macie delaya.
Kurwy psie.
Wow! No proszę!
O, tam jest akurat podsadzony glaive, co ciekawe. No i teraz, ojejku! No i teraz też Andu to zauważył. Wie, że tutaj było przez chwilę trzech zawodników, no bo trzeba było sobie tam oczywiście pomagać.
Nie no, połamię go. Usuwam go z Facebooka, jeśli to Tomek.
Mogę mieć schody? Nie.
Nie, to kolejny psychopatka łysa. Mecz gram ważnego!
Ja.
Gram mecza chyba, nie? Kurwa, wyjebę ten telefon zaraz. Jak przejebie przez niego, to go połamę.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Jest to strona, która istnieje od 2015 roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu.
Nie no, lepiej się gra z muzyką, widzowie, bez muzyki się chujowo gra. Jak ja bym grał, kurwa, jakiegoś majora czy coś, to normalnie, kurwa, muzykę bym napierdalał.
Dziękuję, myszko.
Albo tak blisko było.
Nie, wygraliśmy te mapki. Na Vertigo wygraliśmy.
Ktoś uratował ten mecz w chuj, nie? Na kobiety i Nuke chyba był. Vertigo?
Vertigo.
A może Vertigo.
Olej się wylał,
Nie, my graliśmy na pierwszą drużynę w lidze przecież. My
Olej się wylał.
Daj, poczekaj.
Na longu.
My nie mogę.
Pałac.
Ja już idę.
Idę.
Pomóżcie mu, no ale.
Jestem.
Kurwa, no nikt kurwa nie pomaga, kurwa! A mówię pałac do chuja! Nie możecie palaka dać, kurwa, cokolwiek!
Ja nie miałem najdów drzwi.
Kamera ci się przedstawiła.
Chuj mnie ta kamera, zaraz ją wypierdolę.
Blisko, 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 blisko ninja.
Saju, dochodzę spalić środek?
Poproszę.
<laughs> Dochodzę, Saju.
I tyle. A jakby się coś zmieniło, że na przykład mieć najwięcej rund, nie? I to ci dam znać wtedy, nie?
Są dwa flesze, jest Smoke, jest też Nexa i Monesi, którzy w sytuacji 2 na 2 będą walczyć do samego końca.
Nexa czeka na to wyjście, jeden frag jest, tam się jeszcze gdzieś Malf zatrzymał w smoku. Jest to odpowiedź, jest reakcja na to, co wcześniej zrobili zawodnicy M80. No, TAS prowokuje, prowokuje. No zobaczymy, zobaczymy, jaka teraz będzie reakcja M80.
Co? On wszystko wie! On jest odjebany, no kurwa! No co to kurwa jest? Trzech!
O, jakaś typiara do mnie napisana na Instagramie, zobaczymy, co tu jest napisane ciekawego. Widzowie. Ja w ogóle nie odpowiadam na te wiadomości, bo nie chcę się rozmawiać.
Redrum teraz spikował.
Hej, co tam? No świetnie, wyjebane mam, nawet nie odpowiadam. Gówno, kurwa. To ja będę po jakiejś typiarę pisał, kurwa, że to ja se streamuję, kurwa, gram se w gierki, rozmawiamy tu, kurwa, na ważne tematy, a jakaś typiara, kurwa, do mnie pisze, no to już nie przesadzajmy, kurwa, no.
Nie wiem, zraszujmy im
Ja będę chciał sobie poznać jakąś typiarę, to se, kurwa, umówię gdzie indziej, a nie, kurwa, w internecie, nie? No, kurwa,
Dobra.
Przez Instagrama, kurwa, no.
Ale w końcu ta AWP, patrząc na gamerlegion, przyda się Kylar. Wytrzymuje nacisk jednego, drugiego rywala. No tutaj akurat to wyjście dwójkowe nie do końca wyszło. Jeszcze Goofy idzie po tego kolejnego fraga. Slend wytrzymał jakimś cudem. O, Kylar wraca na bombsite. Tutaj jest jednak blisko antyterrorysta. Tutaj jest snax, zaskoczy jednego. Wie, gdzie mniej więcej był przed momentem Kylar. A tutaj jest jednak antyterrorysta, jest Slend, on może zaskoczyć, trafił jednego. A ten, który przeskakiwał. No i przez to nie będzie na razie podłożona bomba. Slend po raz kolejny. Kylar po drugiej stronie, mamy też 10 sekund do końca. Kylar musi biec, on musi grać na pełnym ryzyku. Ale co się dzieje w tym spotkaniu? Jakie tu są dziwne decyzje, jakie tu są błędy, też dobre decyzje po stronie gamerlegion, ale o chaos, po prostu chaos.
Powiem ci, że zapłaciłbym niemałe pieniądze, żeby zobaczyć teraz reakcję Hypera na to, co się wydarzyło. To, co się wydarzyło, naprawdę, to jest... No ja mam poczucie, że to jest najgorsza runda, jaką ENCE przegrało w historii tego składu.
To jest taka runda, po której po prostu boli, tak?
No, tak, no to jest taka runda, po której się nie możesz No właśnie.
prawdziwy ból.
I tak statystyki. Każdy z zawodników gamerlegion z ratingiem powyżej jednego, każdy z zawodników ENCE z ratingiem poniżej jednego. Poza tym na fullu, no po stronie Teru wygraliśmy jedną rundę, dramat, tak, na swojej mapie, jeżeli wygrywasz na fullu jedną rundę, to jest, uważam, katastrofa. Później po stronie CT wygrana runda pistoletowa, tak, już wydawało się, że będzie może coś z tego, że może uda się wrócić i tam też były takie rundy przegrywane, no, naprawdę katastrofalnie. Nie ma luzu, nie ma swobody.
Ole, lecisz, kurwa. Okno, okno.
Nie! B-side, B-side. Jak to nie siedzi, mam na headzie, matulo moja! Kurwa no! No kurwa no, no nie mogę, no! Jebałem go już, już go jebałem. Przyszedł kiedyś elektryk, wziął z 200-300 zł i powiedział, że nie no, on tu nic nie zrobi. O kurwa, nie mam broni. No, jak na to, że z uspem grałem, to cały... Jakbym miał kurwa MK, to bym ich rozjebał wszystkich. Co ja odjebałem? Rzuciłem broń, zapomniałem.
No i jeszcze jakaś próba się pojawia. Nexa od pleców, SunPayus już go namierza, ale teraz SunPayus zafleszowany. Dobry plan od Monesiego. Mamy 3 na 3, tylko że nie widzę żadnego defa po stronie G2 Esports, ale być może ten nawet nie będzie potrzebny, bo w tym momencie Nexa buduje przewagę. Nexa raz jeszcze 3 na 1 i Maden zostaje sam. Mones i to kończy. Nieprawdopodobne! W jak łatwy sposób! No zaczęło się od flesza od Monesiego, od wyjścia Nexy i Nexa. Pokazał, na co go stać. Bum, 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 robili cię bez gum. HooXi, to jest ta polska wersja, którą może pozna, może Wiktor Tazwojtas będzie mógł kiedyś przekazać.
Reskrata nie rozbita.
Daj głębokiego smoka im daj, Pago. Kwadrat biegają. Ale przecież czemu...
Chyba flesza nie trafili.
Pago, możesz z łapy rzucić po prostu.
Aha, dobra, okej.
Pago, rzucił raz raz, żeby rzucić stamtąd smoka do tego.
Jest za niebiesko.
Poczekajcie na nas tam, bo wylecicie.
No dobra, dobra.
Mam czerwoną sprawę.
Za niebieską jest, no. Heaven, heaven. No kurwa! Szybciej to mów! No co on? Nice! A, nie, nie już nie! Kurwa! Co oni robią? Ja pierdolę! GG, GG to jest, GG, jak oni są w besie w trójkę, GG to jest, kurwa, po rundzie. Ja pierdolę! Parek jebią, jebią ich jak szmaty. No stoisz na środku, debilu, jebany!